Cześć, witam w kolejnym filmie, tu Magda. Dziś będzie druga część do filmu, których produktów nie polecam spożywać. Zaczynamy. Numer jeden to sól stołowa. Powoduje wysokie ciśnienie krwi. Proces przetwarzania soli w dzisiejszych czasach obdziera ją praktycznie ze wszystkiego, co dobre. W zamian używaj różowej soli himalajskiej, która ma dobroczynne działanie na nasz organizm. Numer dwa to nektar z agawy, bardzo popularny w dzisiejszych czasach ze, w sklepach ze zdrową żywnością. Wcale nie jest zdrowy, ma największą zawartość fruktozy ze wszystkich słodzików dostępnych na rynku. Fruktoza jest ciężka dla naszej wątroby i sprawia, że ciało zaczyna magazynować tłuszcz. Kolejną rzeczą, której nie polecam spożywać, są truskawki, te nieorganiczne, dlatego że na liście e, najbardziej skażonych produktów mają numer jeden. Kolejna rzecz to puszkowana zielona fasolka. Jest bardzo, bardzo toksyczna. No i ostatnią rzeczą, o której już Wam też wcześniej wspominałam, ale dla przypomnienia, to są beztłuszczowe lub niskotłuszczowe produkty. Często, gdy odbiera się tłuszcz, dodaje się dużo różnych słodzików i całą masę chemii. To już wszystko na dziś w tym filmie. Polecam Ci również błonnik Primvitalny, który pozwoli Ci oczyścić organizm z toksyn w cudowny, łagodny, wspaniały sposób. Więcej informacji kliknij tutaj lub link pod filmem. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia w kolejnym filmie.